Nazywam się Arkadiusz Nowakowski, jestem przedstawicielem Stowarzyszenia Solidarni dwa tysiące dziesięć w Łodzi. Jesteśmy w tym momencie przed biurem poselskim pani poseł Iwony Śledzińskiej-Katarasińskiej, której działania w komisji sejmowej w kwestii przyznania koncesji dla telewizji Trwam na multipleksie budzą nasze głębokie zaniepokojenie, a nawet oburzenie. Sprzeciwiamy się dyskryminacji społeczności katolickiej w Polsce, słuchaczy Radia Maryja, widzów telewizji Trwam, ale cała sprawa ma znacznie szerszy kontekst. Chodzi tutaj o łamanie praw obywateli i niszczenie społeczeństwa obywatelskiego. Pani poseł jest tylko wykonawcą, wykonawcą polityki skierowanej przeciwko określonym grupom obywateli, ale ponieważ my jesteśmy z Łodzi, pani poseł ma tutaj też biuro, przybywamy tutaj wyrazić nasz sprzeciw. Jeżeli stanowisko i sposób postępowania pani poseł się nie zmieni, przewidujemy dalsze działania w celu rozszerzenia zasięgu protestu.
To jest biuro, mamy prawo wejść.
No ale reszta nie dojdzie.
No bo będzie można wejść poczekać, bo mamy tutaj większą grupą, ale jeszcze czekamy na dwie, trzy osoby.
Dobrze, proszę bardzo.
Jest miejsce. Nazywam się Arkadiusz Nowakowski, jestem przedstawicielem Solidarni dwa tysiące dziesięć w Łodzi. No i przybywamy tutaj jako z jednej strony przedstawiciele tego stowarzyszenia, z drugiej strony jako obywatele, bo nie wszyscy tutaj należą do stowarzyszenia. No jesteśmy zaniepokojeni, nawet mogę użyć słowa, że oburzeni tym, co się dzieje w sprawie przyznania koncesji na multipleksie dla telewizji Trwam.
Mhm.
Zna Pani oczywiście sprawę. My również śledzimy posiedzenia komisji, gdzie pani poseł Śledzińska-Katarasińska po prostu no, wykazuje się dużą arogancją, nam to się nie podoba. Przy czym chcieliśmy zauważyć, że z jednej strony to jest uderzenie w społeczność katolicką, bo ludzi oglądających telewizję Trwam, słuchających Radia Maryja jest naprawdę bardzo dużo, a z drugiej strony to jest łamanie jakichś standardów demokracji. To nam się bardzo nie podoba, ponieważ nie może być tak, że mała grupa osób, bo rządzących nie jest dużo liczebnie, sprzeciwia się woli kilku milionów obywateli. To po prostu nie w tą stronę idzie, co trzeba.
Dobrze, rozumiem, że Państwo wszystko macie na piśmie przedstawione, tak?
Mamy to na piśmie, tak.
Bardzo proszę, oczywiście.
Chcieliśmy się podpisać. Z pani strony chciałbym prosić o pieczątkę i podpis, że pani po prostu to pismo odebrała.
Proszę uprzejmie. Proszę bardzo, jeżeli Państwo macie kopię tego pisma, to jasne, że tak. Proszę bardzo.
I ewentualnie przyjdziemy następnym razem, jak będzie pani poseł i
No tak.
Bo zależy nam
będzie można rozmawiać.
Proszę
bezpośrednio, żeby
Zależy nam na rozmowie, oczywiście.
Państwa, jeżeli Państwo chcą taką dużą grupą przyjść, to proszę to odpowiednio wcześnie zapowiedzieć, dobrze?
to wobec tego,
Natomiast jeżeli by delegacja z Państwa, no to...
to wobec tego już zapowiadamy. Czy pani wobec tego nam w takiej sytuacji odpowie? Kiedy?
Tak, odpowiem Państwu, oczywiście.
Bardzo dobrze.
Oczywiście, że tak.
Czekamy na odpowiedź, tak.
Może w międzyczasie podpiszemy i...
Podpiszemy?
Oczywiście.
Wie Pani, naprawdę to jeszcze raz to zrobię, bo sprawa bardzo, bardzo drażliwa.
Myślę, że Państwo, myślę, że Państwo niewłaściwy adres obrali, ponieważ nie Sejm przyznaje
Pani na końcu, dlatego że może być w tej samej kolejności.
Ale oryginał może,
koncesję, tak?
Tak, ale toczą się rozmowy w komisji.
może pan już podpisywać tego.
Toczą się, no ale... ale...
Bardzo nas boli i wstyd jest nam za, tak, za panią posłankę, która tyle jest w Sejmie, a tak y, bardzo nie prowadzi. Tak.
Proszę Pani, proszę Pani, pozwolę sobie wyrazić własną opinię na ten temat. I najlepiej by było, gdyby każdy się wstydził za siebie. To jest taka moja uwaga. A druga to jest taka, że pani poseł, jak pani zauważyła, jest tyle w Sejmie, że procedury i tryb obrad zna. Przekazała pani już na piśmie.
My nie prosimy, my się domagamy zmiany stanowiska. Jeżeli nie, będziemy po prostu działać no, w szerszym zakresie.
Proszę Państwa, ka każdy obywatel ma swojego reprezentanta w Sejmie, prawda? Państwo, każdy pogląd, każdy
No pani poseł myślę, że
Wszystkie podpisałem, to jeszcze zdjęcie zrobię, dobrze?
pogląd, każdy pogląd ma również swoich zwolenników.
Już ich wszystkie podpisałem, to jeszcze zdjęcie zrobię.
Teoretycznie.
I kopii tego, żeby było.
również nas.
Teoretycznie.
Ja to sobie tak myślę, że w, ta, w takiej sytuacji można panią poseł uznać w przyszłości za, za persona non grata w ziemi łódzkiej.
Może pierw główną stronę.
No.
Ja mógłbym jeszcze na chwilkę.
Tak, tak, proszę bardzo, oczywiście.
Jeżeli sobie tego życzę. Bo nie reprezentuje większości.
Wymagamy chociażby tylko kultury osobistej od pani poseł i, i tylko tyle, proszę pani.
Myślę, że o kulturze to wszyscy powinniśmy pamiętać.
A ja myślę, że przestrzegania standardów
A nie
Przede
demokratycznych.
No i to się łączy z kulturą.
wszystkim, przede wszystkim. Szykowanie zniszcza sprawę.